Witamy w programie Grębocice Przyjazna Gmina. Po raz pierwszy w historii podczas inauguracji Roku Kulturalnego w Grębocickim Centrum Kultury przyznano tytuł Promotora Kultury. W dzisiejszym odcinku powiemy także o Grębocickim Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Zapraszamy. Mieszkańcy Grębocic bardzo chętnie biorą udział we wszystkich wydarzeniach kulturalnych. Na imprezy plenerowe jak turniej wsi czy gminne dożynki zawsze przychodzą tłumy. Gdy rozpoczyna się sezon jesienno-zimowy, a imprezy trzeba przenieść pod dach, sala w Grębocickim Centrum Kultury za każdym razem pęka w szwach.
To chyba co najbardziej mnie zawsze martwi, to jednak zbyt mało miejsca, bo chętnych jest zawsze bardzo dużo. Na pewno niejednokrotnie niektórzy rezygnują ze względu na to, że no nie można się zmieścić w tej sali, która jest przygotowana na ponad dwieście osób, to jednak, jednak jest jeszcze za mało miejsca.
Wszyscy więc czekają na nową aulę, która powstaje przy gimnazjum numer jeden w Grębocicach, by mogli spotykać się w jeszcze większym gronie.
Mam nadzieję, że tamta sala będzie większa. Sala jest przygotowana na trzysta osób, czyli o pięćdziesiąt procent więcej. No wtedy być może zaspokoimy sporą część, czy wszystkich. Chciałbym, żeby zawsze był niedosyt, chciałbym, żeby zawsze brakowało miejsc.
Równie chętnie grębociczanie biorą udział w projektach kulturalnych. Warto zwrócić uwagę na lokalne orkiestry dęte, które działają na terenie gminy już od kilku dekad, a także na grupy folklorystyczne, jak na przykład trzydziestoletni już zespół Polne Maki.
Trema jest zawsze, ale taka trochę inna, mobilizująca. Powiem szczerze, że już umiem pokonać lęk, potrafię się uśmiechać, mimo że w środku wszystko dygocze, ale potrafię się uśmiechnąć i, i myślę, że to już jest dużo opanowany człowiek bardziej niż na początku. Na początku było okropnie.
Z wielkim zaangażowaniem w działalność kulturalną włączają się również dzieci i młodzież. Przykładem są towarzyszące orkiestrom dętym grębocickie mażoretki, które zwracają na siebie uwagę także poza granicami gminy.
Przede wszystkim zostały zauważone we Wrocławiu, tam też dały koncert, zostały zauważone w Lubinie na jednym z przeglądów, zostały dostrzeżone i, i nagrodzone. Myślę, że, że te nagrody je mobilizują i powodują to, że dzieci chętniej zapisują się i chcą jak gdyby realizować te pasje taneczne.
Podczas inauguracji sezonu kulturalnego w Grębocickim Centrum Kultury uhonorowano wielu miejscowych artystów. Przyznano także pierwszą w historii gminy statuetkę promotora kultury.
W tamtym roku Właśnie na inauguracji Roku Kulturalnego stwierdziliśmy wspólnie z panią dyrektor, że powinniśmy nagradzać osoby szczególnie zasłużone i podjęliśmy inicjatywę, która padła również ze sceny, że będziemy honorować te osoby, stowarzyszenia, grupy. Nie chciałbym zawężać do pojedynczych osób, bo promotorem kultury może być zarówno instytucja, placówka, stowarzyszenie, jak i osoba fizyczna.
W tym roku ten zaszczytny tytuł przypadł gimnazjum imienia Jana Nowaka Jeziorańskiego.
Jesteśmy bardzo zaszczyceni, że zostaliśmy wyróżnieni tą nagrodą. Jest to uhonorowanie naszej no, wieloletniej pracy, pracy nauczycieli i młodzieży. Poprzez te działania artystyczne chcemy właśnie kształtować i kształtujemy osobowość młodych ludzi, ich odwagę. Również myślimy o wychowaniu patriotycznym.
Nauczyciele z Grębocickiego Gimnazjum zapewniają, że z młodzieżą gimnazjalną, mimo krążących stereotypów, pracuje się bardzo dobrze.
Wiele jest negatywnych opinii o uczniach gimnazjum, w ogóle uczniach gimnazjum. Ja z tym się pozwolę nie zgodzić, ponieważ jest to młodzież w takim wieku, która fantastycznie pracuje, angażuje się. Naprawdę można z nimi zrobić wiele wspaniałych rzeczy, takich, które czasami trudno by zrobić z osobami dorosłymi. Angażują się, dają siebie, mają wiele pomysłów fantastycznych i wymieniają te poglądy również z nauczycielami. Także to nie jest tylko odtwarzanie jakichś tam ról, ale również udział w tworzeniu tych przedsięwzięć artystycznych, więc muszę powiedzieć, że młodzież jest fantastyczna. Zresztą myślę, dzisiaj chyba też będziemy mieli okazję posłuchać ich prezentacji.
Program inauguracji Roku Kulturalnego był bardzo różnorodny. Zaprezentowali się artyści w różnym wieku i repertuarze. Jesienno-zimowy kalendarz kulturalny zapowiada się więc równie atrakcyjnie dla mieszkańców gminy.
Chętnie oddam wszystko, co tu mam, temu, kto pokona czas i przeniesie mnie dziś prosto ze stolicy do szczenięcych lat w starej kamienicy. Serce gryzie nostalgia, a duszę ścina róż. Radiu śpiewa Mahalia swój czarny, smętny blues. Potem wolnych pokoi refleksji mają świt. Torby składam powoli okruchy tamtych dni.
Jeszcze ryżem sypną na szczęście.
Gości tłum coś fałszywie odśpiewa.
W tym roku jeszcze zaplanowana jest tradycyjnie z okazji jedenastego listopada Święto Niepodległości. Na pewno będziemy się już pomału przygotowywać do koncertu kolęd i pastorałek, który planujemy piętnastego stycznia, ale to dopiero w przyszłym roku. Na pewno impreza odbędzie się w kościele w Grębocicach.
Jeszcze raz pozwolił los dwojgu ludziom spotkać się. Łaskawy los to prawo dał. Znaleźć się, zrozumieć się, miasto innych dla nas szans. Lecz dał największą ufał nam.
Oglądacie Państwo program Grębocice Przyjazna Gmina. Czas na studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Grębocice to pierwsza w Polsce gmina wiejska, która zaczęła realizować tego typu projekt. Podczas inauguracji kolejnego roku Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Grębocicach sześćdziesięciu trzech żaków odebrało legitymacje i indeksy.
W moim życiu to nie pierwszy raz, bo miałem już trzy indeksy z poprzednich kierunków studiów. W tym wypadku na trzecim wieku po raz pierwszy, choć drugi rok już jestem.
Widzę, że indeksy są i chyba się zmieni. Będzie większy rygor, chyba obowiązkowość, dyscyplina. No,
Czyli trzeba będzie się przyłożyć.
Chyba w domu trzeba będzie lekcję, zadany materiał jakoś przerabiać, odrabiać.
Wykładowcy zapewniają jednak, że grębociccy studenci nie muszą się aż tak bardzo zamartwiać sesją i zaliczeniami, bo chodzi tu głównie o dobrą zabawę i aktywizację seniorów.
Kwestia właśnie wdrożenia się w taką konstruktywną aktywność jest tu właśnie szczególnie ważna. Chodzi o to, żeby robić coś nie tylko dla siebie, ale też dla innych i znaleźć właśnie takie wartościowe cele. Ja już miałem do czynienia z uniwersytetami trzeciego wieku, to nie jest mój pierwszy kontakt i mogę rzeczywiście stwierdzić na podstawie chociażby obserwacji, bo badań w tym zakresie nie prowadziłem, choć prowadzili inni, że to jest rzeczywiście użyteczna i konstruktywna forma spędzania czasu wolnego i nie tylko wolnego, ale uczynienia go czasem właśnie takim właściwym.
Większość na zajęcia uczęszczała już rok temu, mają więc swoje ulubione przedmioty.
Mi przede wszystkim psychologia, zajęcia może takie jak rysunek, to mnie tak dość, dość interesowało, no i historia chyba naszego regionu to chyba najbardziej.
A jest w czym wybierać.
Jest bardzo szeroki zakres zajęć i tak w sumie nawet wszystkich nie zdążę wymienić. Powiem tak, jest cały blok zajęć, które w jakiś sposób przystosowują do funkcjonowania w dwudziestym pierwszym wieku, czyli informatyka, angielski. Mamy bardzo ciekawe warsztaty psychologiczne, mamy cały blok zajęć otwartych. Mamy spotkania ze sztuką, które odbywają się na Głogo-, w Głogowskim P W S Z-cie. Tam mamy pracownia ceramiczna u doktora Adama Olejniczaka, pracownia grafiki u doktora Tamary Sas. W tym roku motywem przewodnim będzie sztuka wczesnych Słowian. Jest to powiązane z tym, że będzie otwierany rezerwat archeologiczny i na podstawie znalezisk z miejscowości Obiszów w jaki sposób będziemy nawiązywać do sztuki wczesnych, wczesnych Słowian. A oprócz tego mamy spotkania z etnografami, z historykami sztuki.
Studenci będą uczęszczać między innymi na zajęcia z psychologii. dwadzieścia godzin wykładów z tej dziedziny zapowiada się bardzo interesująco.
Chciałbym naszych słuchaczy, słuchaczy nauczyć asertywności, radzenia sobie z lękiem, radzenia sobie z depresją, radzenia sobie z y, trudnymi sytuacjami komunikacyjnymi, to w sensie umiejętności, czyli wytworzyć ich pewną taką właściwą postawę wobec siebie samych. A poza tym rzeczywiście, żeby zdobyli wiedzę z zakresu temperamentu, inteligencji, osobowości, wiedzieli, co mogą, a y, czego nie mogą ze względu na pewne jakby naturalne ograniczenia.
Żaków z Grębocickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku oprócz samych wykładów czeka też wiele wycieczek i zajęć sportowych.
Są bardzo ciekawe wyjazdy, między innymi dziesiątego grudnia jedziemy na jarmark bożonarodzeniowy do Drezna. Przy okazji odwiedzimy Galerię Zwingera. Mamy spotkania kultur, czyli na przykład siedemnastego marca obchodzimy Dzień Świętego Patryka, przy okazji my mamy wykłady o kulturze celtyckiej. Także tego jest bardzo dużo, to jest bardzo, bardzo, bardzo szeroki zakres.
Oferta jest więc bardzo atrakcyjna, dlatego taka forma spędzania wolnego czasu cieszy się wśród seniorów z Grębocic coraz większą popularnością.
Przeszło to nasze najśmielsze oczekiwania, bo rzeczywiście znacznie więcej osób się zgłosiło. Nawet powoli robi się problem, jeżeli mielibyśmy robić jakieś imprezy wyjazdowe, żeby tak duże autobusy.
Uniwersytety Trzeciego Wieku to żadna nowość w większych miastach, jednak wśród gmin wiejskich Grębocice realizują ten projekt jako jedne z pierwszych.
W zeszłym roku byliśmy, z tego co wiem, jako pierwsi, którzy zrobiliśmy Uniwersytet z Prawdziwego Zdarzenia Trzeciego Wieku na terenie wiejskim.
Na tym polu gmina Grębocice współpracuje z Unią Europejską.
Cała część dotycząca projektu jest w stu procentach finansowana ze środków unijnych, bo to jest projekt współfinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego. Natomiast jeśli chodzi o e, takie rzeczy, jak żeby dowieźć studentów na przykład do, e, na basen do Głogowa, no to za, na, za podróż płaci gmina Grębocice.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu programu Grębocice Przyjazna Gmina. Dziękujemy za uwagę.